Siemano ludzie, z tej strony Wojtas man i dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta. Jestem właśnie w jakiejś górze i muszę pod nią wejść. Nie, na drzewie jestem. Sorry. No, wejdziemy sobie na dół. What the fuck? What the fuck? Co to jest? To jest... What the fuck? Ej, ja nie wiem, co to jest naprawdę. Lepiej nic nie będę tutaj robił. Ale ktoś w ogóle wodę źle dał. Może napełnię. W sumie ona faluje. What the fuck? A, ty skrzynek nie da rady otworzyć. What the fuck? What the fuck? Co tutaj jest? Skąd? Tutaj chciałem zobaczyć. What the fuck? Nie, tutaj byli, schodziliśmy. Jakieś wyjście pod górę. I nie, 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 nie. Co, co to jest? Co tu? Co tu jest? Ej, ludzie, ja się boję. Co to jest? Yy, zaraz przyjdę, chcę się napić. Yy, dobra, już jestem. No dobra, więc nie wiem, mam tam wyjść. Dobra, wyjdę. What the fuck? Nie kop w tym miejscu. E, ja się boję, ludzie. What the fuck? Ile tego tutaj jest? Nie mówcie, że to cały stack. What the fuck?
Nie, Jezu, co to może być? Ja pierdzielę. Nie mówcie, to jest cały stack. What the fuck? Co robi tutaj cały stack? What the fuck? Taki sobie przypadkowy stack. Ja pierdzielę. Ej, nie, ja to może lepiej zakopię. Yy. Chowam to może. O matko. Wow, co to tutaj robi? Wychodzimy na zewnątrz. Tak. Nie tak, zejście w dół. Wejście w dół. Nie. Dobra, ej, widzieliście to? Nie, nie ma. Yy, za chwilę wracam, bo siostra mnie woła. Yy, dobra, już jestem. Dalej. Dobra, idę jeszcze raz. Ale mega. A nie, to co tam się szło. Napiszę sobie tam w tabliczkę w, w tą stronę. Nie wiem, po co tu właśnie zeszłem. Ale zejdę tutaj. Nie, to chyba tutaj było. O tak, tak, tak. Dobra, zostawimy. Wyjdziemy na zewnątrz, popatrzmy sobie tam. Może na tym, nie wiem, może w skrzyni. Nie, w skrzyni nie da rady otworzyć. Nie wiem, może gdzieś na tarasie, czy na czymś tam. Yy, będą te różne rzeczy takie. No, ale zaraz przyjdę, muszę się przemieścić w stronę. Yy, dobra, już wyszłem. Yy, do mojego studia się oczywiście przemieściłem. Yy, więc na tarasie... Yy, poczekajcie chwilę, zaraz przyjdę. Yy, sorry, musiałem zmienić miejsce pobytu. Właśnie chyba słyszycie. Ale poczekajcie. Chyba tak, tutaj wyjdę. Może tutaj coś jest. No nic, pod tarasem nic takiego nie ma.
Nic nie ma. Nic nie może być podejrzliwe. No chyba, że jak się tak od dołu wykopię, to coś tutaj jeszcze będzie. A, no, diaksy! Nie, woda, nie! Nie! What the fuck? Diaksy. I... A nie, to nie jest to. Diaksy. Diaksy. Nie, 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 nie. To, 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 to jest... Mm. Naprawdę to diaksy tutaj są. Nie, poczekajcie, znowu mi się włączyła reklama. Przepraszam was za reklamę, ale na dzisiaj to koniec i chyba przejmujemy ten domek, zamykamy go. I jak wstryknę, to kończymy. trzy, dwa, jeden.